Czy coś jeszcze? Nie wiem, czy coś jeszcze. Cześć, witajcie. Znajdujemy się na łowisku Stany. Jest to nowo powstałe łowisko koło Nowej Soli. Jest to nowy akwen o naprawdę słusznych rozmiarów, gdzie mamy na samym środku położoną wyspę. Ale może dzisiaj mniej o łowisku, a skupmy się na tym, co tutaj leży na moich kolanach. Są to głowice King Oval od Haldorado. Są to głowice, które na naszym rynku są od 2 lat i tak naprawdę jest to produkt najczęściej i najchętniej wybierany przez Was, dlatego też powstaje ten oto film. Głowice, kosze, podbieraki, zwał jak zwał, wychodzą w trzech rozmiarach: MK, LK i XL. Daje nam to naprawdę wiele możliwości dopasowania danej głowicy do łowiska, rybostanu. Naprawdę mamy tutaj furtkę do dobrania najbardziej odpowiadającej Wam wielkości. MK idealnie sprawdzi się na mniejsze ryby, liny, karasie, leszcze. Jest ona lekka, także jak najbardziej do tych ryb możecie sobie podpasować. Później mamy L-kę. Ona będzie idealna na karpie, powiedzmy od 1 do 5 kg. Pomieści je bez problemu. I mamy ostatnią głowicę, głowicę XL. Jest to naprawdę potężna głowica, do której bez problemu wsadzimy karpia 10-kilowego. Teraz może trochę coś o jej właściwościach. Głowica została stworzona z guma nylon, ciężko mi to dokładnie określić, ale ma parę takich funkcji, które naprawdę Wam się spodobają. Przede wszystkim nie chłonie wody i to jest jeden z ważniejszych punktów. Drugi punkt, nie chłonie zapachów. I to myślę, że jeżeli trzymacie rzeczy w wędkarstwie, gdzie wasza rodzina, tudzież żona przebywa, to naprawdę będzie duży plus, nie będzie czuła ryb w domu. Kolejnym plusem, już tak bardziej, który mi odpowiada, jest to, że nie ma szans, żeby haczyk wbił się w to, jakoś zaplątał. No jest to guma, nie ma tych oczek, także no wykluczamy to całkowicie. Może nie sam haczyk, ale igła. Igła jest największym problemem, bo haczyków używamy bezzadziorowych. To jest kolejna funkcja. I ostatnia funkcja to jest to, że jeżeli weźmiemy karpia sobie do naszej siatki, w zwykłych siatkach zazwyczaj no, jest taki moment, że haczy się grzbietem o oczka i jest naprawdę ciężko to wyciągnąć. Zazwyczaj musimy albo rozerwać siatkę, albo co gorsza niektórzy po prostu szarpią grzbiet i go ranią. Kolejne funkcje. Na obrzeżach siatki macie taki ala pływak. Ale co to konkretnie oznacza? To nie jest typowy pływak, który uniesie nam głowicę, bo to nie jest zbyt potrzebna funkcja. On ma bardzo powoli opadać w wodzie, a do tego, jeżeli najdzie potrzeba szybkiego wyciągnięcia, jeżeli tam głębiej opadnie, łatwiej możemy go sobie wyciągnąć z wody. Ostatnia rzecz bardzo przydatna w tym podbieraku jest to rączka.
I teraz dobra lekcja dla Was wędkarze, do tych mniej doświadczonych. Jeżeli macie głowicę i sztycę, nie możecie podnosić ryby sztycą do góry. Wtedy macie jak w banku, może nie za pierwszym, nie za drugim razem, ale na pewno Wam pęknie. Dlatego jest tu taka rączka. Widzicie, jak to trzymam. I teraz w momencie, gdy macie tą rybę już w podbieraku, sztycę ciągniecie do siebie. Jeżeli ona jest na tyle bliska, łapiecie sobie za rączkę i rączką wyciągacie rybę. Ryba ważąca powyżej 5 kg to jest naprawdę duży ciężar. Do tego dochodzi sam ciężar też głowicy. No szkoda tracić sztyc. Także chyba to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że jakąś wiedzę przekazałem, która jest tak naprawdę ogólnodostępna. Pewnie 90% Was wszystkie te funkcje zna, ale powiedzmy 10% nie zna i to jest dla nich ten film. Także zapraszam Was na parę przebitek samej głowicy i widzimy się przy kolejnym filmiku. Hej!